W dziewięćdziesiątym trzecim roku impreza miała trzy różne nazwy. Był Blues Express jako przejazd pociągu. Warsztaty bluesowe nazywały się Letnie Warsztaty Bluesowe. W piątek przed Blues Expressem, przed przejazdem pociągu był jeszcze przegląd zespołów bluesowych, a koncert nad Jeziorem Proboszczowskim w Zakrzewie nazywał się Blues Nocą. I wszyscy słuchacze, publiczność, która chciała przyjść, kompletnie zgłupiała, że tak powiem, nie wiedziała, co jest co. Więc to tylko tak raz było. Później od następnego roku, dziewięćdziesiątego czwartego, Blues Express przybrał jedną nazwę jako Festiwal Blues Express. I na ten pierwszy festiwal w dziewięćdziesiątym trzecim roku i na letnie warsztaty bluesowe przyjechali zespół Pink Flower. To było tych trzech gości oprócz Jaromiego. To był zespół Pink Flower, a Jaromir jako solista przyjechał i tak się złożyło, że zakwaterowa-, zakwaterowano ich w jednym pokoju, w schronisku takim młodzieżowym w szkole. I ponieważ warsztaty trwały cały tydzień, panowie się dobrze poznali, zaczęli dżemować na wspólnych jam session wieczornych. I tak się też wydarzyło, że ja, wypadła mi kapela, to były, pamiętajcie Państwo, początki Blues Expressu. To bardziej opierało się na, przy, na kontaktach koleżeńskich, przyjaznych niż na jakichś kontraktach. I wypadła kapela z dworca w Krajence. Ja, widząc, co oni robią wspólnie we czwórkę na jam session, poprosiłem ich, czy nie zechcieliby zagrać na dworcu podczas przejazdu pociągu w Krajence. Oni się zgodzili, nie mieli jeszcze repertuaru, ale mówili, zagramy jakieś standardy, coś tam będzie. Gdyby nie jeden bardzo ważny fakt, zespół być może by nie powstał. Akurat mieli takie szczęście, że ten zespół w Krajence skręcił Teleexpress i pokazał dosyć duży fragment. I oni uznali, że to jest dobry znak, że trzeba założyć zespół. I z Pink Flower zrobił się Blues Flowers. Ja o tym wtedy nie wiedziałem. Koledzy się rozjechali i przyjechali na festiwal w dziewięćdziesiątym czwartym roku i na letnie warsztaty bluesowe. Bo w tym czasie ja grałem w tu miejscowym zespole Bluesdorf Orchestra, który też miał trochę sukcesów, grał na Rawie Blues, ale to był wieloosobowy zespół z instrumentami dętymi, taki będzik mały. I wtedy koledzy zapytali mnie, czy, czy nie dołączyłbym do składu. I tak panowie od dziewięćdziesiątego trzeciego roku grają najpierw przez rok w kwartecie, a później ja dołączyłem w kwintecie. Gramy od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli, moi drodzy, dwadzieścia osiem lat. W tym czasie Słuchajcie, ani razu się nie pokłóciliśmy, a to tylko dlatego, że niewiele gramy, wiecie. Ostatnio coraz mniej, yy, bo jesteśmy zespołem zupełnie specyficznym, który właściwie bardziej skupiał się na nagraniu płyt niż na nagraniu koncertów. Wydaliśmy tych krążków, Robert, sześć, tak, sześć krążków. Pamiętacie takie piosenek jak Spoko Wodza? To właśnie yy, Flaczki Zakrzewskie, to z ostatniego krążka Smacznego. I teraz jest w opracowaniu następna płyta, a kiedy wyjdzie, zobaczymy. Pandemia nam trochę plany pokrzyżowała, bo miały się rozpocząć próby już w lutym, ale wszystko się rozeszło. Mam nadzieję, że do tego dojdzie. Moi drodzy, Blues Flowers, Maciej Krenz, Jarosław Jaromir Drażewski, Robert Grześkowiak, Paweł Kuśnierek i moja skromna osoba, Henryk Szopiński. Zagramy teraz dla Was kilka piosenek z naszych, z przekroju naszych ostatnich płyt. Rozpoczniemy od piosenki bardzo ulubionej przez nas, ale też i przy, przez publiczność. Nie będę mówił głośno, bo, na, bo naprzeciwko jest plebania i może nasz proboszcz usłyszy. Proszę księdza.
Czy w domu twym nie dzieje się źle? Czy nie dopadła cię czasem bieda albo nędza? Nie. Proszę księdza. Nie, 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 proszę księdza. Tylko sam już nie wiem co. Ciągle sen mi z oczu spędza. Czy dzieci twoje to nie rozwydrzona hałastra? Czy żona to nie megiera? Czy teściowa to nie jędza? Nie, proszę księdza. Nie, proszę księdza. Tylko sam już nie wiem co. Ciągle sen mi z oczu spędza. Czy robal na twym polu bawełny nie zżera? Czy w tkalni twej wciąż nie zrywa się przędza? Nie, proszę księdza. Nie, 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 proszę księdza. Tylko sam już nie wiem co. Ciągle sen mi z oczu spędza. Czy lekarz twój nie leczy ciebie źle? Czy przeklęty pień konował cię do grobu nie wpędza? Nie, proszę księdza. Nie, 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 proszę księdza. Tylko sam już nie wiem co. Ciągle sen z oczu spędza. Czy policja czasem nie ściga cię? Czy na wyrok czasem nie skazuje cię sędzia? Nie, proszę księdza. Nie, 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 proszę księdza. Tylko sam już nie wiem co, ciągle sen mi z oczu spędza.
A może to zwykła handra bez powodu cię dopadła? W postaci bluesa, który nikogo nie oszczędza, no tak. Proszę księdza, to blues. Proszę księdza, nareszcie teraz wiem już, że to blues. Ciągle sen mi z oczu spędza. Piękne dzięki za oklasków dźwięki.
I moi drodzy, spoko wodza.